Hipnotyzujące niebieskie oczy, jedwabiste futro i uderzająca osobowość. Co kryje się za tymi enigmatycznymi kotami, które podbiły serca milionów ludzi na całym świecie? Przygotuj się na odkrycie tajemnic kotów syjamskich, rasy, która niesie ze sobą wieki historii, legend i zaskakujących ciekawostek. Czy wiesz, że koty syjamskie były uważane za świętych opiekunów w tajskich świątyniach? Albo że ich unikalne umaszczenie jest w rzeczywistości wynikiem fascynującego dziwactwa genetycznego? W tym filmie zagłębiamy się we wszechświat tych charyzmatycznych kotów, ujawniając fakty, które sprawią, że spojrzysz na swojego kota lub kota sąsiada nowymi oczami. Od egzotycznego pochodzenia po niezrównane zdolności wokalne, koty syjamskie mają nam wiele do powiedzenia. Zbadamy, jak ta rasa wpłynęła na popkulturę, obalimy mity na temat ich temperamentu i odkryjemy, dlaczego są tak uwielbiane przez miłośników kotów na całej planecie. Przygotuj się na fascynującą podróż przez świat kotów syjamskich. Kto wie, być może zakochasz się w tych wyjątkowych kotach tak samo, jak one uwielbiają być w centrum uwagi. Zacznijmy naszą eksplorację od zagłębienia się w tajemnicze pochodzenie kotów syjamskich. Pochodzące ze starożytnego królestwa Syjamu, obecnie Tajlandii, koty te były uważane za prawdziwe skarby narodowe. Legendy głoszą, że były one trzymane w buddyjskich świątyniach, gdzie chroniły święte relikwie i otrzymywały traktowanie godne rodziny królewskiej. Wyobraź sobie, koty mieszkające w pałacach, karmione najlepszymi przysmakami i czczone jak żywe bóstwa. Nic dziwnego, że koty syjamskie rozwinęły tak pewną siebie i majestatyczną postawę. To królewskie dziedzictwo jest nadal widoczne w wyniosłym zachowaniu i eleganckiej postawie, które charakteryzują tę rasę do dziś. Ale co sprawia, że syjamy są tak charakterystyczne wizualnie? Odpowiedź leży w ich fascynującej genetyce. Charakterystyczne umaszczenie syjamów, z jasnym ciałem i ciemnymi kończynami, jest wynikiem mutacji genetycznej zwanej albinizmem himalajskim. Specyfika ta sprawia, że produkcja melaniny, pigmentu odpowiedzialnego za kolor, jest wrażliwa na temperaturę. Ciekawe, prawda? Zimniejsze części ciała kota, takie jak uszy, łapy, ogon i pyszczek, nabierają ciemniejszego koloru, podczas gdy reszta ciała pozostaje jasna. To tak, jakby natura stworzyła artystę zdolnego do barwienia własnego futra.
Ta wyjątkowa cecha nie tylko definiuje wygląd syjamów, ale także wpływa na inne aspekty ich fizjologii. Na przykład, czy wiesz, że piękne niebieskie oczy syjamów są w rzeczywistości wynikiem niewielkiej deformacji nerwu wzrokowego? Ta genetyczna osobliwość sprawia, że syjamy mają przenikliwe i często lekko zmrużone oczy, które tak fascynują ich wielbicieli. Mówiąc o fascynacji, porozmawiajmy o jednym z najbardziej intrygujących aspektów syjamów, ich wyjątkowej osobowości. Często opisywane jako psy w kocich ciałach, syjamy znane są ze swojej czułej i towarzyskiej natury. Tworzą silne więzi ze swoimi opiekunami i nie boją się okazywać swojej miłości, często w bardzo wokalny sposób. A skoro mowa o wokalizacji, przygotuj się na zaskakujące odkrycie. Syjamy słyną ze swoich wyszukanych rozmów. Ich zróżnicowane i ekspresyjne miauczenie doprowadziło wielu do przekonania, że w rzeczywistości próbują komunikować się z ludźmi. W rzeczywistości badania sugerują, że syjamy mogą mieć do stu różnych wokalizacji. Wyobraź sobie kociego towarzysza, który nie tylko rozumie twoje słowa, ale także próbuje na nie odpowiedzieć. Właściciele syjamów często opowiadają o długich rozmowach ze swoimi kotami, pełnych miałknięć, tryli, a nawet chrząknięć. To tak, jakby mieć w domu małego futrzanego lingwistę. Komunikatywna natura syjamów sprawia, że są one doskonałymi towarzyszami dla osób mieszkających samotnie lub pracujących w domu. Uwielbiają angażować się we wszystko, co robią ich opiekunowie, od prac domowych po sesje komputerowe. Nie zdziw się, jeśli twój syjam zdecyduje się pomóc ci w pisaniu ważnego e-maila. Ale to nie wszystkie kwiaty w świecie syjamów. Ich wysoka inteligencja i potrzeba ciągłej stymulacji mogą stać się wyzwaniem dla nieprzygotowanych opiekunów. Znudzone syjamy mogą rozwinąć destrukcyjne zachowania lub problemy lękowe. Kluczowe jest zapewnienie im wzbogaconego środowiska z interaktywnymi zabawkami, drapakami i, najlepiej, towarzystwem innych kotów lub ludzi. Mówiąc o wyzwaniach, obalmy kilka powszechnych nieporozumień na temat kotów syjamskich. Wiele osób uważa, że są one z natury agresywne lub temperamentne. W rzeczywistości, jak w przypadku każdej rasy, zachowanie syjamów zależy w dużej mierze od ich wychowania i socjalizacji. Zadbane i prawidłowo zesocjalizowane syjamy są na ogół czułe, zabawne i lojalne. Innym powszechnym mitem jest to, że wszystkie syjamy wyglądają tak samo. W rzeczywistości istnieje kilka odmian syjamów, z których każda ma swoje unikalne cechy.
Od tradycyjnych Seal Point po egzotyczne Lilac Point, Chocolate Point i Blue Point, istnieje wiele odmian syjamów, które zaspokoją wszystkie gusta. Przejdźmy teraz do świata popkultury, w którym Syjam odcisnął niezatarte piętno. Od klasycznego filmu Disneya Dama i Włóczęga po kultowe postacie w literaturze i telewizji, Syjamy od pokoleń podbijają wyobraźnię publiczności. Jednak nie wszystkie ich wizerunki były pozytywne. Stereotyp psotnych kotów syjamskich w filmie Dama i Włóczęga wywołał kontrowersje i debaty na temat reprezentacji rasowej w mediach. To przypomnienie o tym, jak nawet nasi kousi przyjaciele mogą stać się częścią szerszych dyskusji kulturowych. Pomimo tych kontrowersji, koty syjamskie pozostają jedną z najpopularniejszych i najbardziej lubianych ras kotów na świecie. Ich unikalne połączenie piękna, inteligencji i charyzmatycznej osobowości sprawia, że wielu miłośników kotów nie może się im oprzeć. Ale jaka przyszłość czeka tę fascynującą rasę? Wraz z rosnącą świadomością na temat zdrowia i dobrostanu zwierząt, odpowiedzialni hodowcy pracują nad poprawą genetyki kotów syjamskich w celu ograniczenia dziedzicznych problemów zdrowotnych powszechnych w tej rasie. Jednocześnie rosnące zainteresowanie egzotycznymi rasami kotów doprowadziło do rozwoju nowych odmian inspirowanych syjamami, takich jak balijski, zasadniczo długowłosy syjam i orientalny, który ma wiele cech charakterystycznych dla syjamów, ale występuje w znacznie szerszej gamie kolorów i wzorów. Wkraczając w przyszłość, ważne jest, aby pamiętać o znaczeniu odpowiedzialnej adopcji. Chociaż syjamy są niezwykle ujmujące, nie są idealną rasą dla każdego. Potencjalni opiekunowie powinni dokładnie rozważyć, czy są gotowi sprostać wyjątkowym potrzebom tych charyzmatycznych i wymagających kotów. Jeśli myślisz o wprowadzeniu syjama do swojego życia, rozważ adopcję ze schronisk lub organizacji specjalizujących się w tych rasach. Jest wiele uroczych syjamów czekających na kochający dom, a adopcja nie tylko ratuje życie, ale także zwalcza problem nieodpowiedzialnej hodowli. Dotarliśmy do końca naszej podróży przez fascynujący świat kotów syjamskich. Od ich królewskich początków w starożytnej Tajlandii po nowoczesne salony na całym świecie, te wyjątkowe koty nadal urzekają nas swoim pięknem, inteligencją i niezrównaną osobowością. Koty syjamskie przypominają nam, że tak jak one, każdy z nas jest wyjątkowy i wyjątkowy na swój sposób.
Uczą nas o lojalności, komunikacji i znaczeniu wyrażania naszych potrzeb, cenne lekcje, które możemy zastosować w naszym własnym życiu. Jeśli ten film wzbudził Twoją ciekawość na temat kotów syjamskich lub ogólnie fascynującego świata kotów, nie poprzestawaj na tym. Kontynuuj odkrywanie, naukę, a przede wszystkim ciesz się towarzystwem tych niesamowitych stworzeń, które zdecydowały się dzielić z nami swoje życie. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby uzyskać więcej treści na temat ras kotów, opieki nad zwierzętami domowymi i ciekawostek ze świata zwierząt. Podziel się tym filmem z innymi miłośnikami kotów. Kto wie, może zainspirujesz kogoś do otwarcia swojego serca i domu dla potrzebującego syjama. Do następnego razu i pamiętaj, w świecie kotów każdy dzień to nowa przygoda.